Cześć, zapraszam Cię na przekaz y, dla zodiakalnego byka na drugą połowę lutego. Jeśli potrzebujesz czytania prywatnego, to zapraszam Cię do przypiętego posta, tam znajdziesz linka do mojego sklepu i zobaczysz y, wszystkie dostępne oferty. A ja tymczasem wracam do czytania. Trochę się tutaj już tych kart y, chciało ujawnić. Trójka kielichów i król buław na początek, także takie, taka fajna energia świętowania i bycia w swoim żywiole, w takim mm, poczuciu się dobrze w ciele, w, w umyśle, jakby super naprawdę, więc y, zaczyna się naprawdę super. Mm, I zobaczymy, co tam więcej chce być powiedziane. Wezmę może tylko te pierwsze karty, które tu wypadły. Mm. No, teraz takie mocne karty, więc ja myślę, że ty wychodzisz powoli z takiego cięższego czasu, że to tak w odwrocie do tego, do tego, co wyszło na początek, te takie pozytywne karty chciały wyjść najpierw, czyli ja to tak czytam, że to jest taka no, pierwsza energia, która chciała wybrzmieć, czyli taka przewodnia, czyli świętowanie. I ja myślę, że to jest trochę okrojone tym, okrojone, źle powiedziałam, mm, okupione. Okupione twoją właśnie walką o to, być może właśnie tym zwycięstwem nad swoim ego, yy, wychodzisz z jakiegoś ciężkiego czasu, tak już chyba powiedziałam wcześniej, <laughs> ale się powtarzam. Yy, I tak, bo tutaj zmiana, przede wszystkim wyszła zmiana. To jest bardzo ważna karta w tarocie, naprawdę jedna z ważniejszych i to jest w ogóle zaczęcie zupełnie nowego etapu w życiu, ale jeszcze, jeszcze bardziej. To są właściwie dwa takie zakończenia, czyli mm, ja widzę to jako taki triumf nad ego. Ty panujesz nad swoimi takimi lękami, pobudkami, czymś, co tobie już nie służy, tak? Jakby twój umysł ci kiedyś wykształtował pewien program lub programy i ty w końcu zacząłeś coś rozumieć, <laughs> jak z tego wyjść, tak? I tak się zaśmiałam, ale to dlatego, że, że się cieszę, <laughs> że to jest takie, kurczę, w końcu się udało. W końcu się udało coś zrozumieć. Ja sama tak mam ze sobą, że się jakby cieszę bardzo, kiedy w końcu coś zrozumiem, więc nie bierz tego do siebie.
Rydwan, słońce i piątka mieczy. Ja widzę to jako takie przygotowanie Cię do wyjścia na świat, bo świat to jest spotkanie się z, ze sobą przede wszystkim, z tymi lękami, które są w tobie, ale też z innymi ludźmi i z ich światopoglądem. I ty jakby wchodzisz w nowy rozdział. Tu jest, ja tu widzę, że to jest już nowy rozdział, że jednocześnie zakończasz coś starego z takim triumfem, ale wchodzisz w ogóle z taką pełną mocą w coś nowego i żebyś jakby wiedział o tym, że nie będzie lekko, bo, bo to nie, nigdy nie jest lekko, <laughs> po prostu yy, życie składa się z takich wzlotów i upadków i to jest sinusoida, więc nie ma się co nastawiać, że zawsze będzie różowo. Yy, tylko wiadomo, jakby też nie można się nastawiać, że, że będzie jakoś tragicznie. Zobaczmy, co tutaj... Yy, trzeba to po prostu wyważyć, tak? Zobaczmy, co tutaj dalej chciało wyjść. Czwórka denarów. Hmm. O czym ta karta mi teraz tu mówi? <laughs> Jakoś tak nie mogę jej wyczuć. Tak jakbyś... Yy, jakby ci tak trochę korciło do powrotu w te stare schematy i żebyś się nie dał. To, to, to co mi przychodzi na myśl, jak to widzę wszystko. Hmm. Szóstka buław. To ja myślę, że ty i tak wyjdziesz z tego mm, tak y, właśnie zwycięsko. W ogóle dużo to jest zwycięstwa, także to jest tobie mm, trochę takie y, przewidziane, przesądzone, że, że ty wyjdziesz z tego zwycięsko. Jakby co by, co by się nie działo, to wszystko będzie dobrze. Jak fajnie to usłyszeć, <laughs> ale te karty mi o tym mówią, tak? Że wszystko będzie dobrze, jakby mm, nieważne, co by się działo. Piątka buław, więc w tobie są takie siły, które no jakby dajesz się ponieść pewnym takim siłom zewnętrznym. Ja to widzę, że tak jakby jednocześnie mm, zaczynasz się czuć pewniej, ale w tym samym czasie coś cię zniechęca i, i tak możesz sobie tak jakby, jak <laughs> brakuje mi słów, lawirować yy, wśród tych energii. No i tutaj właśnie Szóstka denarów mówi o tym, żeby to zharmonizować, żeby tak się trochę uspokoić i po prostu weź to, co ty chcesz, żeby było w twoim życiu, tak? Jeśli e, ktoś na przykład działa tak na ciebie, że czujesz zwątpienie, tak? Że dajesz sobie jakby odebrać tą energię, to postanów sobie, że od dzisiaj już nie będę dawać swojej energii tej osobie. To jest takie proste, tak? Ty jesteś w stanie panować nad swoją energią i jesteś w stanie ją tak zachować przy sobie. Mm, ale jeszcze chyba musisz się tego nauczyć, bo, bo tutaj piątka denarów wypadła. Także mi to mówi, w ogóle dużo tu jest piątek, tak? Mm, taki konflikt się tu ciągle przewija. Mm, ale ja wiem, wiem i wierzę w to, że ty wyjdziesz z tego wszystkiego zwycięsko, bo, bo ta energia z początku, ona jest najważniejsza i to jest takie, żebyś o tym nie zapominał. Po prostu. Hmm, czy coś jeszcze z tej talii chce tu wyjść? Zobaczmy sobie inną talię. No właśnie, dlaczego ty tak um, ciągle wracasz do, do tych konfliktów? Ciągle sobie coś wynajdujesz chyba, że a nie będę tego robić, bo coś tam. I to może być coś takiego, że jest dobrze, ale i jakby zawsze sobie coś wynajdziesz, żeby jednak było no nie tak dobrze, żebyś nie był usatysfakcjonowany. To jakby wiedz, że ty masz na to wpływ, że ty możesz to zawsze wybrać, żeby się tak nie cofać jakby w tym, w tym progresie. To też jest tak, że te lekcje przychodzą aż do momentu, kiedy ty się tego nie nauczysz i, i już później nie będą przychodziły, tak? To jakby to jest po to, żeby ci tak no, przypomnieć, słuchaj, tutaj jeszcze masz coś do nauczenia. I, i tyle w sumie. Jakby to po to są te karmiczne lekcje tak naprawdę. Hmm. Jeszcze takie ciekawe karty tu wyszły. Więc jednocześnie jest taka właśnie energia mm, takiego brania tego, co jest właśnie dla ciebie od wszechświata. To też wyszło w tej karcie. Ale też sam lub sama chcesz coś wziąć. Tak jakby, no bo tutaj jest łowca, więc tak jakby idziesz po coś. I wydaje mi się, że ty, ty wiesz, po co idziesz. Właśnie idziesz w ten świat, a chcę zrobić to. No i się możesz tak właśnie rozczarowywać, bo coś wyszło nie tak dokładnie, jak chciałeś lub chciałaś. I się trochę zatrzymujesz nad tym. To jest właśnie taka energia i nie umiesz tak jakby wyważyć tego. To jest albo, albo branie tego, co po prostu samo do ciebie przyjdzie, takie jakie jest, albo pójście właśnie tak trochę na siłę, wezmę to, co ja chcę i tak jakby nie ma nic pomiędzy.
A wydaje mi się, że to może tak działać harmonijnie i trochę na tym to polega, żeby tak ta energia się tak jakby mieszała i tak... Ty nie musisz być albo tym, albo tym, pamiętaj, to jakby możesz to umieć y, tak właśnie zharmonizować, tak żeby to tak płynęło sobie, tak żebyś się tak poczuł w tym dobrze. Ja tu widzę, że ty nie czujesz się w tym dobrze, dlatego tak, tak powiedziałam, że jak wchodzisz na przykład w tą rolę tego zdobywcy, tego łowcy, to później masz wyrzuty sumienia, a dlaczego właściwie nie mogłam lub nie mogłem po prostu o coś poprosić, albo dlaczego sami mi tego nie dali. Coś takiego tu jest i, i wydaje mi się, że gdybyś tego nie kwestionował, to by było wszystko okej, bo to wszystko zależy od twojego podejścia. Jeszcze tutaj wyszła karta takiego y, koła, y, to się nazywa y, Medicine Wheel, ale w sumie nie wiem, jak to po polsku przetłumaczyć, bo to jest taka, to jest w oparciu o wiarę Indian. Nie wiem, czy tak można to <laughs> nazwać, ale chodzi o to, że jakby wszystko się dzieje po coś i wszystko ma swój, swój czas, tak? I w naturze jakby właśnie jest ta harmonia i to jakby trochę na tej zasadzie jest, że, że tak przeciwstawiając się temu, ty trochę zaburzasz harmonię. Tak jakoś poczułam, że, że jakby to jest wpisane w, w taką, jakby to dawanie i branie to jest takie bardzo naturalne, to jest wpisane w, w taką energię wszechświata, że tak powiem. Lightning, czyli błyskawica, czyli takie, ta karta mówi o przebudzeniu, ale też takim nagłym pomyśle, przebłysku yy, geniuszu, przebłysku jakichś takich idei nowych. Więc ja tu widzę, że ty zaczniesz to rozumieć, to o czym ja mówię. Że być może teraz tego nie rozumiesz, ale no jeśli rozumiesz, to super, bo, bo wtedy masz takie potwierdzenie, tak, to właśnie ostatnio to czułem albo czułam. No i tak właśnie jak zaczniesz to rozumieć, to tak znajdziesz taką cząstkę siebie utraconą. Mm, można tak to nazwać, myślę. Y, to jest takie odkrywanie duszy. Być może to jest właśnie ta część, y, którą ty kiedyś y, zgubiłeś, gdzieś tam utraciłeś i jak ją znajdziesz, to wszystko właśnie tak wpadnie w swoje miejsce, tak jak puzzle i no i poczujesz, że właśnie o, to jest to i już nie muszę tak walczyć z tym i jakby wszystko płynie i super, jakby tego Ci życzę. Mm, dobra, wzięłam sobie jeszcze taką talię. Zobaczmy, co tam jeszcze chce wyjść z tej talii.
Mhm. Wyszła ta karta w odwrocie, więc trochę mi to mówi, że Ty nie akceptujesz swojej obecnej sytuacji. No a teraz powinieneś właśnie wejść w tą energię akceptacji, to wtedy, wtedy się wszystko ułoży. Bo zaczniesz, jakby Ty możesz w każdej chwili zaakceptować tą sytuację, w której jesteś i wtedy się dzieją cuda tak naprawdę. To jest, to jest tak proste. Czy coś jeszcze chce wyjść z tej talii? Hmm. Powróć do swojego dzieciństwa. Być może tam właśnie znajdziesz odpowiedzi, albo jak tak może chodzi za tobą jakaś sytuacja z dzieciństwa, która ci nie daje spokoju, być może właśnie nie masz tej akceptacji na coś, co się wydarzyło w dzieciństwie i jak to zaakceptujesz, to zobaczysz, że przyjdzie takie uzdrowienie i no jakby właśnie wtedy odblokujesz to, to rozumienie tego, tego, jak działa ta energia i, i tego przepływu harmonijnego, bo ja tu widzę właśnie takie, że, że brakuje ci tej harmonii, ale no wiedz o tym, że jest do zrobienia, że, że da się to tak właśnie zharmonizować i, i dzieje się to też właśnie poprzez y, akceptację. Także dziękuję Ci za to czytanie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to zapraszam Cię do y, zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania mnie. Dzięki Ci wielkie, cześć!